To znowu się stało. Tym razem niestety bez ofiar się nie obyło. Ktoś włamał się na mojego Messengera. Nie dostałem żadnego powiadomienia. Pracowałem dziesięć lat, jeżeli chodzi o bankowość. Jo. Właśnie będę zmierzać do fryzjera. Widzicie to? Nie, to tak być nie może. <laughs> Ja nie mogę czekać tyle. E, brodę też będę ogarniał. Em, no, ja się już muszę zbierać, bo jest dziesiąta siedem. Co prawda mam na dziesiątą trzydzieści tam, e, bo ma, mam pod domem, ale wolę jednak pójść wcześniej, może wcześniej usiądę na fotel. E, no i oczywiście efekt końcowy wam pokażę. Em, nagram się, jak będę wyglądał, więc mam nadzieję, że będzie super. Mm, albo chociaż znośnie. Znając moje wymagania, to pewnie będę niezadowolony, ale okej. Mm, no i co? No i tyle. Jak wrócę, to nagramy może jakąś pogawędkę albo coś tego typu. E, więc co? Żegnam się z wami. Hejo, hejo. No i jestem w nowej fryzurze. Wiedziałem, że to się tak skończy, kochani. Broda ogarnięta, owszem, włoski, ale poszedłem, e, za waszą radą i nie ściąłem radykalnie włosów, tylko po prostu je przyciąłem. Więc na jesień będę myśleć o nowej fryzurze. A więc tutaj skorzystałem z waszych rad, że nie jest to zbyt najlepszy czas na jakieś gwałtowne zmiany. Więc <clears throat> niech będzie. Niech będzie, kochani. No, także neon się świeci. E, zapalę jeszcze sobie świecę, kochani. Um, na czakrę gardła, że tak powiem. W ogóle dzisiaj mam jakiś taki głos, nie wiem, czy to słychać, mówię trochę przez nos. Może to jakaś alergia, nie wiem. Dzisiaj taki dzień spokojniejszy, wstałem, więc w miarę oki. Eee, no i cóż. Dzisiaj to będzie taki dzień chyba typowo naukowy dla mnie. Mm.
Myślę, że nagram dla Was poga-, pogawędkę, pogadankę, e, albo wkleję ją do tego vloga może na temat czakr, e, więc może to dogram później, bo wiem, że chcielibyście o tym posłuchać, e, bo tutaj, e, osoba z Was powiedziała, że fajnie byłoby o tym posłuchać, em, więc <clears throat> może nagram. Zaraz będę, będę jadł obiad, no i, e, ciacho. Mm, takie ostatnie podrygi moje przed, przed moim zmienie, zmieniem, zmienieniem nawyków pewnych i generalnie wniosków, bo chcę ograniczyć słodkie, e, bo chcę schudnąć. E, więc no niestety, ale wszystko, wszystko słodkie odrzucę niestety. Em, bo ja albo jem słodkie, albo go po prostu nie jem. I to nie jest kwestia, że popadam w jakieś paranoję, a ja po prostu tak mam. Albo jem po prostu i jem cały czas i wszystko, albo nie jem w ogóle. U mnie nie działa coś takiego, że ja sobie dozuję od czasu do czasu. Nie. U mnie słodkie to jest jak uzależnienie. Niestety tak jest. I kiedy nie jem i się trzymam, jest ok. Jak sobie popuszczę, no to wtedy, e, jem cały czas. Wracam do tego. Niestety u mnie to tak działa. Em, no i cóż jeszcze. No i tak o, kochani. Zobaczymy, co się będzie tam jeszcze działo. Na pewno pogadalibyśmy o tych czakrach. Może uda mi się wyjść na zewnątrz dzisiaj. Mm, Chociaż ten mikrofon się na zewnątrz w ogóle, w ogóle się ten mikrofon nie sprawdza na zewnątrz. Mm, Więc zobaczymy. Yy, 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 yy. I w sumie chyba na razie tyle. Ja sobie piję kawkę Inkę, bo yy, rano piłem normalną kawę, więc staram się pić takie dwie kawy dziennie. Pierwsza to jest parzocha, a później jest rozpuszczalna z mlekiem. Em, no, także tak. No i co tam jeszcze, kochani? W sumie to tyle. Byłam u tego fryzjera, pogadaliśmy sobie. Pogadaliśmy właśnie o kotach, o wszystkim. Pani mnie ścięła. W sumie jest okej, no. Nie jest, nie jest, nie jest źle, można włosy związać. Broda standardowo tutaj. Wyglądam chyba trochę szczuplej. Mam taką nadzieję.
Eee, no, ale będę, będę się zastanawiał, żeby na jesień, tak czy siak, e, kochani moi drodzy, zmienić tę fryzurę. Więc tutaj, Anetko, możesz mi wpisać w komentarzu, jaki czas jest najlepszy na to, żeby zmienić tę, tę fryzurę i look. No to spróbuję się dostosować, bo mówię, dobra, tak usiadłem na ten fotel i myślę, dobra, nie ryzykuję. A, bo i tak będę niezadowolony, więc biorąc wasze kwestie pod uwagę, tutaj Anetki, e, Sunflower i innych, mówię, dobra, niech jeszcze ten miesiąc będzie po prostu ogarnięte, a szaleć będziemy w innym, w innym, w innym czasie po prostu. Więc tutaj możesz mi napisać, jaka, jaka faza księżyca byłaby dobra na ścinanie włosów. I wiem, że tutaj wielu może się po prostu śmiać z tego. Ale jest to kanał ezoteryczny, więc nie powinno tutaj e, zdziwić nikogo, że takie rzeczy są poruszane, jak ścinanie włosów, jeżeli chodzi o pełnię księżyca, albo o w ogóle księżyc. Także tyle z nowości. Na dworze jest fajna pogoda, jest ciepło. W ogóle kalendarz księżycowy prze-, przepowiadał, że sierpień ma być bardzo, znaczy, że lipiec ma być najcieplejszym i najlepszym miesiącem, jeżeli chodzi o to lato. No na razie powiem szczerze, ten sierpień daje radę, to znaczy dzisiaj i wczoraj. Było tak fajnie, było trochę gorąco, mm, ale jest znośnie. Na przykład w tym momencie jest dwadzieścia jeden stopni, no to nie jest tak źle. Taka optymalna, normalna temperatura, że można wytrzymać, eee, człowiek się nie rozpływa, można wyjść i coś porobić, no nie, więc, więc fajnie, fajnie. I jest słonecznie dzisiaj, więc tak, dobra. Gadu, pitu, pitu, gadu, gadu. Wrócę do was y, później. No hejo, hejo. E, miało być o czakrach, ale przełożymy sobie tę, tą opowieść, ten, tego vloga, zrobię z tego bardziej film taki, mm, że tak powiem, kochani, informacyjny dla was, bo wydarzyła się dzisiaj rzecz straszna, kochani, straszna rzecz. Mm, to znowu się stało. Znowu e, ktoś włamał mi się na Facebooka tym razem. E, I tym razem niestety bez ofiar się nie obyło. I apeluję tutaj dla wszystkich, jest tysiąc osób, które mnie subskrybuje. E, pilnujmy, uważajmy, mm, jakoś tutaj róbmy tak, żeby faktycznie te nasze konta w social mediach, zwłaszcza na Instagramie, na Facebooku, były bezpieczne.
E, z tego względu, że no niestety, ale tak się wydarzyło, że po prostu e, ktoś włamał się na moje konto, ale nie na Facebooka, na Messengera, kochani. Na Messengera i to też e, tutaj uwaga bardzo mocna. Messenger nie jest tak silnie zabezpieczony jak Facebook, pomimo że pochodzi od jednej, e, jednej aplikacji, od Mety. E, ja piłem sobie kawę radośnie i jadłem sałatkę, tak, bo już zaczynam ten czas odchudzania. E, I pisałem tutaj z jedną osobą, tutaj nawet z tutaj grona YouTube'owego i odłożyłem dosłownie na chwilę telefon. Ja byłem cały czas zalogowany na, na Facebooku i <laughs> odłożyłem telefon, bo jadłem, no, no jadłem, tak? A cały czas przeglądałem przez ten wcześniejszy czas Facebooka, normalnie, tak? Więc tutaj nie było, nie, nie dostałem żadnego powiadomienia, żadnej informacji o tym, że coś się może wydarzyć, że ktoś się próbował dostać, że była próba zalogowania, nic, zero, nul. Chciałbym zaznaczyć, że ja należę do osób naprawdę przezornych, naprawdę ja pracowałem dziesięć lat, jeżeli chodzi o bankowość. Miałem do czynienia z pieniędzmi, z, z hasłami systemowymi, więc ja wiem, jak ważne jest dbanie o dane osobowe. Więc miałem oczywiście tutaj logowanie dwuetapowe i tak dalej, i tak dalej. To nie pomogło. Jem sobie radośnie sałatkę, nagle zaczynają do mnie dzwonić ludzie. KTOŚ WŁAMAŁ SIĘ NA MOJEGO, na mojego Messengera, bo głównie to, to było na Messengera, i zaczął pisać po ludziach. Czy w moim imieniu, z mojego konta, zaczął pisać po polsku. To nie było wysłanie linków już, to nie były jakieś takie dziwne rzeczy na zasadzie, że jakiś taki dziwny, przekręcony język. Um, nie, normalnie było to pisane, ktoś się odnosił, mało tego, nawet ktoś prześledził historię troszeczkę. Um, mnie to trochę przeraziło. Um, z prośbą o zrealizowanie zakupu poprzez Blik. Czyli na zasadzie, ej, czy możesz mi bliknąć, bo robię zakupy i rzekomo mam przekroczony limit na Blika.
Chciałbym zazna- zaznaczyć tutaj, o, żeby absolutnie nie reagować na takiego typu informacje. Ja chciałbym tutaj wszystkich moich znajomych, którzy mnie oglądają, albo klientów, albo widzów, z którymi mam kontakt, bądź będę miał kontakt w przyszłości, nigdy, czy to przez Instagram, bo tam mam częsty kontakt, czy przez Facebooka, nigdy nie proszę o żadnego rodzaju bliki, żeby to było jasne. Jeżeli tutaj chodzi o, o taką konwersację, tak? No bo jeżeli jest live YouTube, można poprzez system Tipply uiścić blik, ale to jest system Tipply. To jest zweryfikowane. Ja tam jestem zweryfikowany. Jeżeli robię live na TikToku i jest forma bliku, owszem, ale jest mój numer telefonu na ekranie. Jestem na żywo i widać. E, nigdy w życiu nie proszę o takie rzeczy w wiadomościach prywatnych, żeby to było jasne. E, nigdy nie proszę o weryfikację jakichś zakupów, żeby podać kod i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem osobą, która rzadko prosi o przysługi, e, bo jestem Zosią Samosią, a zwłaszcza o pieniężne. Nawet jeżeli są jakieś problemy finansowe czy coś takiego, no raczej wyznaję zasadę, że trzeba sobie jakoś dać radę. Więc y, absolutnie to są wyłudzenia, to są wyłudzenia i niestety tym razem nie obyło się bez ofiar. Ym, no jedna osoba myślała, że ja to ja i popłynęła na sześćset złotych. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. Um, czuję się z tym źle, że ktoś wykorzystał mój wizerunek do tego, żeby okradać i oszukiwać moich znajomych. To jest, to jest uczucie bardzo niefajne, bo ja jestem osobą uczciwą i nigdy nikomu nawet złotówki bym nie zabrał. Nie wyłudził. E, I niestety udało się to jednej osobie. Na szczęście szybko zaczęły tutaj um, dzwonić do mnie osoby, więc chciałbym tutaj też z marszu podziękować moim znajomym za interwencję. E, zmieniłem jak najszybciej hasło mm, na kolejne, gdzie już zmieniałem hasła i uwierzcie mi, ja nie jestem osobą, która ma hasło raz, dwa, trzy, kropka albo słoneczko, e, bo wiem, jak ważne jest zabezpieczenie danych. Mm. I niestety nawet takie coś można złamać, pomimo że miałem właśnie logowanie dwuetapowe. Ja nie wiem, jak oni to teraz omijają, ale na Instagramie ostatnio było to samo.
Mało tego, bardzo dużo osób, bardzo dużo zwrotek dostałem, że inni również mieli podobne sytuacje. Moja przyjaciółka też miała tutaj informację, że ktoś próbował zmienić hasło, więc ja nie jestem jedyny. Teraz jest po prostu jakaś plaga, więc uważajmy na to i naprawdę nie reagujmy, nie klikajmy. Ja, jeżeli, jeżeli będzie jakaś ważna sytuacja albo jakaś ważna prośba, generalnie będę próbował zawsze się kontaktować vis-a-vis, twarzą w twarz, um, spotkać albo telefonicznie. Nigdy w życiu e, nie załatwiam takich spraw e, poprzez formę pisaną. Tak? Jest to smutne i przykre, że mamy takie, a nie inne czasy, ale no niestety. Mm, więc chciałbym, żebyście wiedzieli, tak? Jeżeli w przyszłości wydarzy się taka sytuacja, że um, tutaj faktycznie um, jeszcze raz pojawi się taka informacja, zadzwońcie, zweryfikujcie to, załatwmy to głosowo albo spotkajmy się, jeżeli ktoś ma blisko, albo mieszkamy w tym samym mieście, albo się mamy zobaczyć. Nie, nie reagujcie tak, tak impulsywnie, bo to jest chwila nieuwagi, tym bardziej, że chciałbym zaznaczyć, że to było w godzinach, gdzie była praca szczytowa, więc wszyscy, którzy pracowali, mogli być rozproszeni. To była godzina gdzieś trzynasta, jakoś tak. Większość osób jest wtedy w pracy. I, i to jest, to jest też problem, że no, ktoś po prostu może, nie wiem, być zajęty, coś nie, nie dopatrzeć i nie róbcie tak. Ja na pewno nie proszę o bliki, na pewno w taki sposób, żeby gdzieś tam potwierdzać jakieś moje zakupy, nie wysyłam jakieś linki. A jeżeli będę wysyłał wam jakieś linki, to możecie śmiało się zapytać, czy to na pewno ja, nie wiem, możemy sobie ustawić jakiś kod, um, nie wiem, możecie poprosić tutaj, żebym nagrał głosówkę, czy to ja, nie ma problemu, jakiś, jakiś, jakiś tutaj kod weryfikacyjny, no nie wiem. Powiem szczerze, że ja jestem przerażony tym, co się dzieje teraz na świecie. Ja to oczywiście zgłosiłem na policję, że była taka sytuacja, więc sprawa jest zgłoszona. Um, osoba, no, która niestety była ofiarą, też to zgłosiła na policję, więc odpowiednie notki są. Um, no, siedzi mi to w głowie. Siedzi mi to w głowie, jest mi przykro, że takie coś miało miejsce, że oszukuje się ludzi w taki sposób. Tym bardziej, że to było bardzo, ale to bardzo inteligentne, z tego względu, że osoba nie pisała sobie randomowo do tych osób z listy znajomych, tylko to było tam pierwsze, nie wiem, dwanaście osób, czy tam dziesięć, z którymi się rozmawiało, tak? Więc ja z tą osobą dzisiaj rozmawiałem, a inna osoba, która dostała tą wiadomość, rozmawiałem z nią dosłownie trzy minuty wcześniej, tak? Inna osoba, z inną osobą rozmawiałem wczoraj.
No, jest to niefajne. Tym bardziej, że miałem urodziny. E, I to jest takie, no, niefajny prezent od losu, więc mam nadzieję, że, mm, mam nadzieję, że ta sytuacja się wyjaśni. Oczywiście zabezpieczenia i te wszystkiego rodzaju rzeczy poszły w górę, e, już tutaj do w obroty. No i sprawa, tak jak powiedziałem, od razu poszedłem z marszu na policję, wydrukowałem screeny rozmowy, no i zgłoszone to jest. E, ale apeluję, żebyśmy uważali w sieci, nie klikali w linki, nie odpowiadali od razu, a broń Boże nie podawali plików. Bez weryfikacji telefonicznej. Minima, minimum bez weryfikacji telefonicznej. Bo, bo to jest straszne, to, to jest niefajne. Mm. I mówię, ja siedziałem sobie normalnie z telefonem e, na kanapie, jadłem sałatkę, oglądałem telewizję i nagle takie rzeczy, że ludzie do mnie dzwonią, że coś się dzieje, a ja byłem zalogowany. Ja nawet nie dostałem informacji na ten temat, że była próba jakiegoś właśnie logowania. To jest przerażające, no nie? Więc na Messengera, kochani, uważajcie. Szczerze, po tej sytuacji ja się zastanawiam, żeby się nie przenieść na inną jakąś, na inną w ogóle, żeby, na jakąś, na jakiś inny komunikator. Bo jestem tak zdruzgotany i tak zniesmaczony, że to jest szok, gdzie notorycznie Facebook i Instagram ma problem z zabezpieczeniami. Ehm, no, więc tak to wygląda. Na to wszystko pali się już czarna świeca <laughs> na odcięcie. Niech się dzieje, niech się dzieje. Nie chcemy tego. No i kochani, tak, taki, taki, taki vlog. Ja go już zakończę, bo on już będzie długi, bo tu już gadam chyba dwanaście minut, czy ile tam, ja to pewnie może jakoś potnę. A film o czakrach nagram po prostu jutro i jutro porozmawiam na ten temat. Ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że takie rzeczy się dzieją, żebyście uważali, bo naprawdę możecie nawet nie wiedzieć, możecie spać spokojnie, przekręcać się na drugi boczek, chrapiąc, a ktoś po prostu może wykorzystywać wasz wizerunek, waszą twarz, wasze social media do tego, żeby okradać innych. I po prostu ja jestem tak zdenerwowany, ja jestem tak wkurzony, bo ja jestem osobą naprawdę uczciwą, a po prostu ktoś zachowuje się w taki sposób, to jest po prostu niedopuszczalne. Także tak. Kochani, trzymajcie się bezpiecznie. Sprawdzajcie swoje telefony, swoje social media, zwłaszcza Messenger, Instagram w tym momencie i Facebook. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie.
Um, dziękuję, że wysłuchaliście. Mam nadzieję, że też taki apel dotrze tutaj do większej ilości. Um, uważam to, że za bardzo ważne, żeby to dotarło też do moich oglądających, subskrybujących, żebyście wiedzieli, że ja takich rzeczy nie robię. Ja nie proszę o bliki, ja nie proszę o, nie wiem, z, opłacenie jakichś zamówień. E, absolutnie. Jeżeli cokolwiek tutaj pojawi się podejrzanego, chociażby nitka e, podejrzeń, nie bójcie się, piszcie jeszcze raz, dzwońcie nawet, jeżeli macie mój numer. Jeżeli, nie wiem, dostaniecie jakąś informację na, na Instagramie czy na Messengerze, poproście o rozmowę ze mną, e, po prostu nawet głosową. Teraz są takie możliwości. A ja odbiorę. I ja to potwierdzę, jeżeli tak faktycznie jest. A jeżeli nie, no ta osoba nie chciała rozmawiać. Ta osoba powiedziała, że siedzi w banku, wisi na infolinii banku, bo nie może sobie limitu od, odblokować. Kochani, um, no nie, no nie, po prostu nie. Jestem przerażony. Mm, jeszcze mnie to trzyma po prostu. Znaczy, prze... zażenowany, no po prostu, no wkurzony bardziej niż przerażony. Wkurzony, że po prostu takie rzeczy się dzieją na świecie. To jak ma tutaj być dobrze? Jak ma na tym świecie być dobrze, skoro takie rzeczy się dzieją? Pozdrawiam Was gorąco, widzimy się w kolejnym filmie. Dziękuję, że wysłuchaliście. Klucze Duszy Tarot. Pa, pa.